Wydaje mi się, że poszukiwanie specjalistów w branży IT ma jakby kilka aspektów, które mogą nam ułatwić to wyszukiwanie. Przede wszystkim w początkowej fazie możemy skupić się na umieszczeniu ogłoszeń na portalach, na których takie ogłoszenia możemy umieścić. Czy to portalach takich ogólniejszych, czy też portalach dedykowanych właśnie specjalistom w branży IT. Dodatkowo kolejnym krokiem jako rekruterzy, który wykorzystujemy, jest oczywiście przejście na tego LinkedIna. Jest to takie pierwsze miejsce, które od razu nam się rzuca w oczy w momencie, w którym decydujemy się na to, żeby szukać kandydatów przez właśnie direct search. No i jeśli te drogi nam gdzieś tutaj się już wyczerpią, idziemy sobie krok dalej. Przede wszystkim mamy dodatkowe narzędzia, które umożliwiają nam poszukiwanie kandydatów, czyli na przykład narzędzia dedykowane takie jak Amazing Hiring, który służy nam do tego, żebyśmy mogli wejść na profile osób i dzięki sztucznej inteligencji dopasowują nam się profile osób, które mogą być podobne do tego, kogo szukamy. Dodatkowo w takim narzędziu mamy możliwość przejrzenia wszystkich social mediów danej osoby, czyli zobaczenie, gdzie dana osoba mogła mieć swoje konta, no i nawiązanie z nimi relacji. Drugim takim aspektem mogą być miejsca, gdzie poszukujemy jeszcze kandydatów poprzez metody direct search, czyli są strony, na których po prostu programiści czy też specjaliści w branży IT się znajdują, czyli takie strony jak na przykład GitHub, który służy do tego, że są repozytoria kodów programistów i możemy również tam nawiązać pierwsze relacje z tymi osobami. Czy też takie platformy jak Stack Overflow, gdzie ludzie zadają pytania, a bardziej doświadczone osoby na nie odpowiadają. Możemy wykorzystać również inne social media niż tylko na przykład Facebook, ale możemy wykorzystać na przykład Twittera, gdzie są grupy dedykowane właśnie programistom. Możemy wejść sobie do takich grup, zobaczyć, o czym osoby piszą, zobaczyć ich członków, no i z takimi osobami bezpośrednio się kontaktować. Kolejnym takim elementem mogą być spotkania w świecie offline, czyli różnego rodzaju meetupy, konferencje, wydarzenia branżowe, które są dla specjalistów branży IT dedykowane i których jest bardzo dużo. To myślę, że wyróżnia zdecydowanie branżę IT, że tych wydarzeń jest po prostu dużo więcej niż w innych specjalizacjach. Dlatego przenosimy się ze świata online do świata offline, tam nawiązujemy pierwsze relacje, a być może w przyszłości uda nam się nawiązać ciekawe współpracę z osobami, które poznaliśmy na takich meetupach. Wydaje mi się, że jest kilka aspektów, na które warto zwrócić uwagę w poszukiwaniu programistów i w rozmowach z nimi, jeśli chcemy ich zatrudnić. Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby poznać ich doświadczenie oraz to, na jakich projektach pracowali i jaką rolę pełnili w tych projektach. Ponieważ może zdarzyć się tak, że projekt był duży, był podział prac między grupę programistów, no i osoba może nam mówić, że pracowała na danym projekcie, realizowała go, natomiast może się okazać finalnie, że ona na przykład zajmowała się tylko kwestiami związanymi z utrzymaniem. Dlatego warto zwrócić uwagę na to, jakie ma doświadczenie, w jakim projekcie brała udział oraz jaką rolę pełniła w tym projekcie. Kolejna taka ważna kwestia to jest kwestia aktualizacji wiedzy. Branża IT dynamicznie się zmienia, technologie cały czas się zmieniają, powstają nowe, więc mega ważnym jest to, żeby programiści aktualizowali swoją wiedzę, zdobywali ją na bieżąco poprzez różnego rodzaju wydarzenia właśnie, na których bywają, czy też aktualizację wiedzy poprzez materiały, które są w internecie, tutoriale, fora, na których dyskutują na temat danych rozwiązań. Dlatego ta aktualizacja wiedzy jest mega ważna. Kolejną rzeczą, na którą zwróciłbym również uwagę, to jest motywacja do zmiany pracy, ponieważ sama motywacja finansowa to nie jest najlepsza motywacja do tego, żeby daną pracę aktualnie zmienić. Kolejnym aspektem, który bym również gdzieś tutaj zaznaczył, jest kwestia związana z językiem angielskim, ponieważ większość dokumentacji, większość tutoriali, większość materiałów, z którymi programista styka się na co dzień i chce się dalej rozwijać, jest w języku angielskim. Dlatego dla nas, jako dla rekruterów, jest kluczowe, żeby te kwestie związane z językiem również zweryfikować. Kolejny aspekt to kwestie związane ze środowiskiem pracy. Warto dopytać, jakie środowisko pracy kandydat preferuje, ponieważ może się okazać, że to właśnie to środowisko pracy będzie determinowało, czy on będzie w naszej firmie się odnajdował, czy będzie mu nasze środowisko pracy odpowiadało. No i kolejna kwestia, która wydaje mi się, że teraz ma coraz większe znaczenie dla pracodawców, to kwestia związana z umiejętnościami miękkimi. Mamy taki troszeczkę zakłamany obraz tego programisty, który siedzi w kapturze, w słuchawkach na uszach, które gdzieś tam amerykańskie filmy podrzuciły, haker pracujący dla jakiejś rządowej agencji i realizujący jakiś tajny projekt. Natomiast programiści to są normalni <laughs> ludzie i często jest przekłamany ten ich obraz, że to są właśnie jakieś osoby zamknięte w sobie i coraz częściej firmy stawiają na to, żeby to były osoby komunikatywne, potrafiące dogadać się w zespole, potrafiące wnieść taki właśnie aspekt biznesowy też, ponieważ mogą się pojawić na spotkaniach, gdzie będą musieli opisać dany projekt i nie może to być tak, że taka osoba będzie osobą bardzo mocno introwertyczną i zamkniętą w sobie. Dlatego aspekty miękkie uważam, że to będzie kolejny krok, kolejny aspekt, na którym bardzo mocno będą fokusować się również pracodawcy w przyszłości.
Co tę grupę motywuje najbardziej? Wydaje mi się, że przede wszystkim tą grupę motywuje jakaś misja, która stoi za firmą. Niektóre firmy nie mają problemu najmniejszego, żeby rekrutować właśnie specjalistów branży IT. No i z czego to wynika? Wynika to przede wszystkim z tego, że ta grupa jest dosyć hermetyczna. Kandydat raczej nie zdecyduje się zmienić pracy za mniejszą kwotę, dużo mniejszą kwotę, którą będzie mu oferował inny pracodawca, ponieważ no, jego doświadczenie wskazuje, że gdzieś jego oczekiwania są na danym poziomie, więc to jest naturalne, że kwestie finansowe są ważne. Natomiast kwestie związane właśnie z nowymi technologiami, jeśli będzie mógł pracować przy ciekawych projektach, które będzie realizował z zespołem, nie młodym zespołem i dynamicznym, jak jest często określane, ale właśnie zespołem doświadczonych programistów, doświadczonych specjalistów branży IT, którzy będą mogli go czegoś nauczyć, to jest dla takiej osoby to kluczowe przy podejmowaniu decyzji. Dlatego te kwestie związane z takimi, można powiedzieć, dodatkami, czyli jakimiś chill-out roomami, czy też owocowymi czwartkami są fajne, natomiast one nie wpływają finalnie na decyzję, którą podejmuje kandydat. To są super dodatki i one fajnie pokazują kulturę firmy i o to, jak ona dba o swoich pracowników, natomiast kandydatowi zależy przede wszystkim na pracy w zgranych zespołach, doświadczonych osób, ciekawych projektach oraz kwestii związanych, procentowej kwestii związanych z utrzymaniem, czyli żeby to utrzymanie nie było większe jakoś procentowo niż kwestie związane z wytwarzaniem nowych rzeczy, które po prostu dla firmy tworzy. Wydaje mi się, że ta branża była wcześniej troszeczkę zabetonowana przez facetów i gdzieś to faceci do niej lgnęli, kobiety raczej od niej stroniły. Natomiast wynika to z jakichś kwestii związanych, wydaje mi się, z wzorcami kulturowymi, z tym, że niewybredne komentarze również mogły się w stosunku do kobiet pojawiać, które gdzieś się przebranżawiały się, zmieniały pracę, dochodziły do takich zespołów. Słyszałem nawet o takich sytuacjach, gdzie kobieta miała możliwość awansu na stanowisko team liderskie, natomiast programiści, którzy mieliby być pod nią w strukturach firmy, no, nie decydowaliby się dalej współpracować z daną firmą, jeśli ona by takie stanowisko objęła. Więc widzimy, że ten świat troszeczkę te kobiety wykluczył przez to, że te pewne mechanizmy funkcjonowały. Natomiast aktualnie wydaje mi się, że dużo różnego rodzaju inicjatyw powstaje dla kobiet, przez co kobiety mogą zdobyć tą pewność siebie, wiedzą, jak w tym świecie IT się odnaleźć, wiedzą, z czym się mogą na co dzień mierzyć. Na przykład projekty takie jak fundacja Geek Girls Carrots, czy też Projekt Fair IT, który jest realizowany dla kobiet, gdzie osoby, mentorzy pokazują kobietom, z czym mogą się na co dzień zmierzyć w codziennej pracy, będąc w branży IT, sprawia, że kobiety po prostu mogą mieć większą śmiałość i większą chęć do tego, żeby w przyszłości w tej pracy zostać. Natomiast wydaje mi się, że kolejną kwestią jest to, że na rynku brakuje bardzo dużo specjalistów, tysiące specjalistów w branży IT, przez co kobiety mogą być świetną siłą, która gdzieś tutaj wspomoże ten rynek i mogą być taką zmianą, która będzie miała realny impact na to, jak branża IT będzie wyglądała w przyszłości. Dlatego powinniśmy kobiety aktywizować, wspomagać. To firmy powinny zapewnić kobietom taki, powiedzmy, większy impact w codziennej pracy, żeby one mogły tworzyć zespoły, a nie tylko być ich małą częścią.